Przed obniżką rower kosztował dwieście trzydzieści złotych, a po obniżce dwieście siedem złotych. Musimy ustalić, o ile procent obniżono cenę roweru. Tak jak zwykle na początku wprowadźmy sobie niewiadomą x, oznaczmy przez x procent naszej obniżki. No i teraz musimy napisać równanie z tym naszym x-em, czyli patrzymy na treść zadania i widzimy, że rower kosztował dwieście trzydzieści złotych. No i jeżeli go teraz obniżymy o x procent, czyli odejmiemy od tej ceny x razy dwieście trzydzieści złotych, to musimy dostać dwieście siedem złotych. Podczas rozwiązywania tego równania będziemy traktowali x nie jako procent w sensie dosłownym, tylko jako ułamek, a na końcu zamienimy ten ułamek na procenty. Czyli rozwiązujemy. Przenosimy najpierw dwieście trzydzieści na prawą stronę, otrzymując następujące równanie. Teraz mnożymy bądź dzielimy przez minus jeden i pozbywamy się minusów, a na końcu dzielimy obustronnie nasze równanie przez dwieście trzydzieści, żeby po lewej stronie został sam x. Czyli otrzymujemy ostatecznie, że x jest równy jednej dziesiątej, co po zamianie na procenty daje nam wartość dziesięć procent.